Przykręcanie zabezpieczeń. Zobaczcie, mam tu bita. To jest bit płasko-krzyżowy tak zwany, czyli mamy część krzyżową i płaską. Takimi właśnie bitami bądź śrubokrętami powinno przykręcać się zabezpieczenia. Nie przykręcamy zabezpieczeń śrubokrętem płaskim ani krzyżowym, tylko właśnie płasko-krzyżowym, dzięki czemu możemy uzyskać odpowiednią siłę bez psucia tych naszych śrub w środku, tak? Nie rozwalą nam się łebki, nie obrobią podczas przykręcania. Moja porada jest taka, że zamiast kupować dedykowany śrubokręt płasko-krzyżowy, lepiej jest kupić bity, ponieważ te części płaskie w tych śrubokrętach potrafią niestety z czasem pękać i podczas dokręcania. No wystarczy delikatnie krzywo ustawić ten śrubokręt i ta płaska część potrafi się urwać, więc szkoda taki śrubokręt za 40 zeta zniszczyć na robocie, gdy można kupić po prostu sobie zestaw bitów, mieć ich kilka, a bity kosztują po 5-10 zł. Jak się uszkodzi, wymieniamy na drugi, bierzemy sobie taki śrubokręt. Oczywiście trzeba pamiętać, że <laughs> to jest nieizolowane, nie mamy tutaj żadnej izolacji, więc nie możemy pracować tym pod prądem, absolutnie. Tu mamy izolowany śrubokręt, więc możemy dotknąć sobie zabezpieczenia pod prądem, dokręcić w razie czego, więc to jest oczywiście plus. No ale oczywiście można kupić takie końcówki też izolowane, jak najbardziej są. Są na przykład Wiha sprzedaje takie śrubokręty właśnie w pełni izolowane dla elektryków i taki zestaw może początkowo jest droższy, no bo Wichę kupić to tam trzeba z 2-3 stówki nawet wydać, no ale właśnie oszczędzamy potem na bitach, które kupujemy sobie za te 10-15 zł i w razie jak się złamie, po prostu wymieniamy drugi, a nie śrubokręty po 20, 30 czy 40 zeta nawet niektóre kosztują, te płasko-krzyżowe, a niestety są mało trwałe.